Każdy ma kryzysy. Każdy ma różne wyzwania. Wiesz, na czym polega siła człowieka? Że po każdym upadku wstaje. Po każdym. Tych upadków będzie miał mnóstwo. Dużo, naprawdę dużo. Tylko siła jego polega na tym, że się nie poddaje. Nigdy, ale to nigdy się nie poddawaj. Ja wiele razy upadałem. Naprawdę wiele. I zawsze, zawsze próbuję wstawać i wstaję. I to chcę ci zaproponować. Nigdy się nie poddawaj. Nigdy. Zmieniaj swoje negatywne myślenie. Upadasz, wstajesz, upadasz, wstajesz. I tak za każdym razem. To chcę ci zaproponować. Nigdy się nie poddawaj. Proszę cię, nie poddawaj się. Wierzę w ciebie. Wierzę w ciebie, bo zasługujesz na swoje zwycięstwo, na każde zwycięstwo. Będziesz zawsze upadał, ale zawsze będziesz wstawał. Zawsze. Taki jest bieg życia. Upadasz i wstajesz. Ja też tak robię. Dobrego dnia.